Na nagraniu widzimy, jak nieodpowiedzialny kierowca samochodu dostawczego, przejeżdżając przez pasy, omal nie potrącił przechodzącego przez nie człowieka. Na filmie widzimy, jak kierujący białym osobowym Fordem na drodze jednojezdniowej rozpoczyna wyprzedzanie na podwójnej ciągłej, a następnie kontynuuje to na przejściu dla pieszych. Całą sytuację widzi policja, która od razu rusza na sygnale. Pojazd osobowy zatrzymał się przed przechodzącymi przez ulicę kaczkami, których swoją drogą nie powinno być w tym miejscu. W chwili, gdy biała Toyota zatrzymała się, by nie rozjechać zwierząt, pojazd, który jechał w tym samym kierunku, o mały włos nie najechał na gwałtownie hamujący samochód, żeby uniknąć wypadku. Skręcił on i zaczął mocno hamować, przez co wylądował w rowie. Na całe szczęście ucierpiał tylko samochód. Kto by pomyślał, że kaczki wywołają takie zamieszanie. Proszę zwrócić uwagę na pieszego, który przechodzi przez przejście dla pieszych. Dzięki jego czujności i uważności na to, co dzieje się wokół, uniknął potrącenia przez nadjeżdżający samochód dostawczy. Kierowca popełnił błąd, który mógł skończyć się tragicznie dla niewinnego człowieka. Natomiast pieszemu należą się słowa uznania za uniknięcie tragedii dzięki jego ostrożności. A tu kolejny przykład, jak niektórzy kierowcy nie zwracają uwagi na to, co dzieje się na pasach, pomimo że powinien być to dla nich priorytet. Kierowca w ostatnim momencie zauważa przechodzącą kobietę i w ostatnim momencie udaje mu się wyhamować, jednak robi to dopiero, gdy kołami stoi już na pasach. Kierowca B M W zmienia pas z lewego na prawy, przejeżdżając przy tym przy linii ciągłej, w dodatku bez użycia kierunkowskazu. Zajechał tym sposobem drogę autorowi nagrania, który, żeby zwrócić mu uwagę, zaczął migać długimi światłami. Kierowca białego samochodu przeprasza, używając świateł awaryjnych. Jednak po chwili chyba coś przestawiło mu się w głowie i przestał czuć pokorę, a zaczął być chamski, zajeżdżając drogę, a na sam koniec zaczął nawet grozić pałką autorowi nagrania. Czy można tu stwierdzić chorobę dwubiegunową? Sami ocencie i pamiętajcie, że jeśli jesteście ofiarami takiego zachowania, najlepiej po prostu zadzwonić na policję. Na skrzyżowaniu nagrywający zderzył się z kierowcą w niebieskim samochodzie, który wymusił na autorze filmu pierwszeństwo. Dlaczego to zrobił? Być może zmylił go kierunkowskaz nagrywającego, który włączył go zjeżdżając z ronda, ale może być też milion innych powodów. W każdym razie pamiętajcie, że lepiej chwilę poczekać niż pchać się na siłę, ryzykując kolizją, bo może skończyć się tak jak na filmie. Na filmie kierowca przejeżdża przez skrzyżowanie na czerwonym świetle. Zgodnie z artykułem dziewięćdziesiątym drugim ustawy pierwszej Kodeksu Wykroczeń za przejazd na czerwonym świetle grozi mandat pięćset złotych, co powtarzam na prawie każdym filmie. W każdym filmie powtarzam też, że bardzo bym Cię prosił o subskrypcję tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, bo brakuje ich już niewiele do spełnienia mojego marzenia, jakim jest sześćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Więc jeśli masz chęć, zasubskrybuj teraz kanał, a ja już nie przeszkadzam i zapraszam do dalszego oglądania. Jadąc w nocy trzeba zachować dużą ostrożność, co możecie zobaczyć na tym przykładzie. Na pierwszy rzut oka na nagraniu mało co widać, jeśli jednak się przyjrzymy, możemy zobaczyć motocyklistę jadącego z tak ogromną prędkością, że ledwo uchwyciła go kamera. Ponoć bez ryzyka nie ma zabawy, jednak to powiedzenie nie tyczy się jazdy motorem i innymi pojazdami. A na tym filmie widzimy w roli głównej pewnego kierowcę golfa, który na skrzyżowaniu jedzie pod prąd. Jak on się tam znalazł? Tego nie wiem. Za to wiem, że za wjechanie na skrzyżowanie pod prąd można zostać ukaranym mandatem nawet w wysokości pięciuset złotych.
Nagrywający mija znak, który informuje o zakazie jazdy w lewo, lecz taksówka łamie przepisy i i tak postanawia jechać. Kierowca czarnego samochodu nie może ruszyć z powodu śliskiej drogi. Jak widać, policja nawet nie wyjdzie zapytać, co się stało. Za to chwilę potem pojawia się przejeżdżający wóz strażacki, z którego wysiadają strażacy i postanawiają pomóc kierowcy ruszyć z miejsca. Wnioski wyciągnijcie sami. W tym filmie widzimy, jak kierowca wykonuje próbę wyjazdu z parkingu i to nie jedną, jednak jak widać z marnym skutkiem. Co zabawne, mężczyzna, który wyszedł z samochodu i pomagał w tym zadaniu, po chwili zrezygnował i gdzieś poszedł. Pewnie poszedł załatwić to, co miał załatwić, a następnie wrócił. Nieźle się musiał zdziwić, gdy zobaczył samochód w tym samym miejscu z nieco mniejszą zawartością paliwa. Na nagraniu kobieta na wózku inwalidzkim wjeżdża na przejście dla pieszych na czerwonym świetle i zostaje strąbiona przez autora nagrania. Nagrywający, jadąc poprawnie, napotyka kierowcę Ubera, który porusza się drogą jednokierunkową dwujezdniową pod prąd. Autor w bardzo dosadny sposób pokazuje mu, że nie ma prawa tu jechać, przez co zmuszony jest jechać do tyłu, aż w końcu usuwa się z drogi. Autor nagrania stoi na skrzyżowaniu na czerwonym świetle, gdy nagle z jego prawej strony przejeżdża rowerzysta, ignorując czerwone światło i przejeżdżając mimo tego. W tym nagraniu kierowca wyprzedza na przejściu dla pieszych oraz na linii podwójnej ciągłej, nie będąc świadomym, że przed nim jedzie policja w nieoznakowanym pojeździe, którą właśnie wyprzedził. Policja nie była bierna i widząc wyczyny kierowcy podąża za nim, za co pewnie sowicie będzie musiał zapłacić. Srebrny samochód, aby skrócić sobie drogę wyjeżdżając z terenu prywatnego, włącza się na pas, który służy do jazdy w lewo. I nie byłoby w tym nic takiego, gdyby nie to, że na pas ten wjechał pod prąd. Przed nagrywającym wciska się samochód, który po zmianie pasa zaczyna gwałtownie hamować przed autorem filmu. W wyniku tego nagrywający uderza w tył tego samochodu, a sprawca odjeżdża. Po raz kolejny w tym przypadku kamera okazuje się niezbędna. Na filmie pirat drogowy wyprzedzając na pasach o mały włos nie potrącił człowieka oraz jego psa. Co prawda przejście jest słabo widoczne ze względu na zmyte już pasy, jednak mimo wszystko są znaki, na które ten kierowca powinien zwrócić uwagę. Mało inteligentny kierowca ciemnego samochodu najprawdopodobniej podejmował próbę wyprzedzania na przejściu dla pieszych. Jednak na szczęście w ostatnim momencie zobaczył na nim ludzi, którzy nie kryli swojej złości na owego kierowcę, a starszy mężczyzna chciał nawet użyć swojej laski, aby wymierzyć mu sprawiedliwość. Nagrywający zatrzymuje się przed przejściem dla pieszych, gdy nagle z prawej strony autora nagrania pojawia się kierowca, który nie wyhamował i uderzył w słup. Autor nagrania uchwycił psa, który można powiedzieć, że oszukał przeznaczenie, bo próbując przebiec przez pasy o mały włos nie wylądował pod kołami przejeżdżającego samochodu, jednak w ostatnim momencie zdecydował się zawrócić. Imię tego psa to z pewnością Lucky. Kierowca białego samochodu przejechał na czerwonym świetle na skrzyżowaniu i naprawdę mały włos nie zderzył się z prawidłowo jadącą ciężarówką, która skręcała. Kierujący białym, aby się ratować, wjechał na krawężnik. Ten film to idealny przykład, dlaczego nie warto przejeżdżać na czerwonym świetle.
A to kolejny przykład, dlaczego przejeżdżanie na czerwonym nie jest dobrym pomysłem. Nagrywający spokojnie przejeżdża sobie na zielonym świetle, gdy z lewej strony widzimy samochody, które ewidentnie przejechały po zgaśnięciu czerwonego światła, co doprowadza do tego, iż zmuszeni zostali się zatrzymać ze względu na pieszych przechodzących na zielonym, co doprowadziło do tego, że jeden z nich zablokował drogę autorowi nagrania i innym uczestnikom ruchu. Obok nagrywającego porusza się samochód z przyczepką, z której wypada przekładka tekturowa, uderzając w samochód nagrywającego. Na całe szczęście nic się nie stało. Na filmie kierowca busa bardzo się spieszył, więc postanawia pominąć korek na swoim pasie, wjeżdżając na prawy. Po ominięciu kilku samochodów chce on wrócić na pas, na którym pierwotnie się znajdował. Jednak tak jak możecie się domyśleć, nie udaje mu się tego zrobić bez żadnej szkody i ociera on samochód, który nie złamał się i nie miał zamiaru mu ustąpić. A gdyby jechał normalnie jak reszta, pewnie nic takiego by się nie stało. Teraz pewnie nie dość, że u celu będzie o wiele później, to jeszcze prawdopodobnie jego portfel stanie się lżejszy. Nie rozumiem tylko, dlaczego nie pojechał po prostu już tym prawym pasem, skoro jak pokazują strzałki mógł nim jechać prosto. Na nagraniu widzimy, jak dwa samochody w jednym czasie zmieniają pas na środkowy. Gdy jeden z nich zauważa, że są blisko siebie, aby uniknąć kolizji, zaczyna odbijać w przeciwną stronę, przez co wpada w poślizg. Krótki czas po nim biały samochód również to robi. Pierwszy raz widzę tak dziwną sytuację, ale to dobra lekcja, aby patrzeć w lusterka, kiedy trzeba. W tym nagraniu autorowi wyjechał autobus, który skręcał w lewo i w ryzykowny sposób wymusił pierwszeństwo. Nagrywający, by uniknąć zderzenia, zjechał na lewy pas jezdni. Na nagraniu kierujący golfem z nieznanych przyczyn usiłował potrącić jednego z pieszych. Mężczyzna, uciekając chodnikiem, a następnie przebiegając przez jezdnię, uniknął potrącenia. To nagranie jest naprawdę szokujące. Na całe szczęście już chwilę później policja zajęła się nienormalnym dwudziestolatkiem i nie dość, że dokonał on ośmiu wykroczeń drogowych, to również popełnił przestępstwo, za które grozi mu do trzech lat pozbawienia wolności. Jadący przed autorem nagrania kierowca porusza się z zaparowanymi szybami w samochodzie oraz częściowo zaszronioną tylną szybą. Kierowca tego pojazdu najpierw wjeżdża na krawężnik, a później przejeżdża na czerwonym świetle. Widocznie kierowca myślał, że pokona drogę, znając ją po prostu na pamięć, jednak nie wyszło mu to idealnie. Pamiętajcie, że za zaparowane czy brudne szyby, które ograniczają nasze pole widzenia, policja może nałożyć na nas mandat w wysokości pięciuset złotych.